Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mam taki zrąbany dzień od rana, że po prostu nie zbieram się, zrobię sobie kawę i idę zrobić ogień w piecu. Przyjechałam z pracy, dopiero odebrałam dzieci i słuchajcie, byłam w wpłatomacie. Płaciłam pieniążki na konto. Jedno szczęście, że to była nieduża kwota, bo wpłatomat nie działał. Zeżarł mi kasę i się zepsuł. I nie dał mi potwierdzenia wpłaty, dał mi tylko numer zepsucia, numer awarii. No i teraz okazuje się, że trzeba było to zgłosić. Czekałam godzinę w banku jak debil, żeby się dowiedzieć, że mam to zrobić przez aplikację.
Ania, mi się nie zmieści.
Pani mogła to tak naprawdę... Jasiu, weź to ciszej. Pani mogła tak naprawdę zrobić to sama, ale stwierdziła, że no po co ja mam zajmować miejsce w banku.
Mikrofon.
I jestem tak zirytowana dzisiaj, że po prostu... A ty masz włączony mikrofon czy wyłączony? No. Jasiu się przez to spóźnił na lekcję. Weź to ciszej. Maja. No, byłam też w Lidlu. Kupiłam sobie dwa kwiaty. I tak jak wczoraj miałam fajny dzień, tak dzisiaj ten dzień jest do bani. Ale mam... Aha, i najważniejsze. Najgłupsza rzecz na świecie jest taka, że ja na tą reklamację będę musiała czekać miesiąc czasu. Może 20 dni albo miesiąc, jakoś tak. Więc w ogóle super. Przez miesiąc mogę nie otrzymać pieniędzy, a mogę ich w ogóle nie otrzymać, jak stwierdzą, że no to nie wiem, no nie wiem, co mogą stwierdzić, ale po prostu najchętniej ten bankomat, wpłatomat rozwaliła, no bo przesada, naprawdę. Mają wpłatomaty. Mówię do tej pani, proszę panią, co to mnie obchodzi, że wasz wpłatomat nie działa. Ja wpłaciłam pieniądze, ja wam zaufałam, a wpłatomat zeżarł tą kasę i co ja mam teraz zrobić, za co ja mam żyć? No pani ręce rozłożyła, no i nic. Nawet przepraszam, nie usłyszałam. I teraz rozumiem zirytowanie czasami naszych klientów w hotelu, w którym coś tam na przykład się stało podczas pobytu. Nie wiem, prysznic był zepsuty, woda wyciekała, czasami są takie awarie u nas w hotelu. I teraz rozumiem ich zirytowanie po prostu. I my staramy się zawsze przepraszać i tak dalej, rozwiązywać problem, no ale Stopień poirytowania rozumiem poniekąd. No, Jasiu się spóźnił na lekcję, w ogóle jest już zaraz 10, przyjechał konwitek, a my dopiero wróciliśmy z banku, bo szanowny bankomat chciał zeżreć moją kasę. Masakra. W Lidlu kupiłam sobie dwa kwiatki i tego tutaj prawie zabiłam. Dwa kwiatki, to jest ziemiokulkas, taki malutki, a to jest szeflera w takiej ozdobnej doniczce, chociaż wolałabym ją bez tej doniczki, ale już ogólnie. No i słuchajcie, tutaj ja sobie postawię na razie, bo będę tego na pewno przesadzać, tego malutkiego. Mam nadzieję, że mi się przyjmie, bo kiedyś już miałam takiego kwiata i bardzo te kwiaty mi się podobają. No i tego też przesadzimy prosto do tej doniczki, bo on tutaj taki... I te moje kwiaty też muszę przesadzić, zmienić im ziemię, bo ta ziemia już taka po zimie zbita. No. Dobra, weź to wycisz. O, 10 minut przerwy masz, jo? Tutaj mam, słuchajcie, moi drodzy, to mi się brzydko pogniotło. Zawsze te pudełka wycisz to już. To już jest niepotrzebne, że oni tam gadają. Wycisz to całkiem. Za chwilę to włączysz. A tutaj mam, słuchajcie, prezent, który dostałam na urodziny od moich współpracowników. Więc bardzo fajnie, jakieś wino czerwone, zgaduję. Tutaj są, oj, zaraz mama to zbije, czekoladki z alkoholem. A tu jest najlepsze, Wenusiu, pomożesz mi wyjąć z tego pudełka. Pudełko na dół, no, a to mama wyjmie. A tu jest najlepszy, słuchajcie, kielich terapeutyczny Ewy Brygidy. I to jest kieliszek do tego wina, przez które ja mam odbywać terapię według moich współpracowników, więc super. No ale bardzo fajnie, że to jest dla mnie, tylko dla mnie, no postarali się, powiem wam. I byłam w szoku, że w ogóle coś dostałam, bo myśmy sobie nie robili w pracy nigdy prezentów. A co ty robisz? No i tutaj mam kartkę. Pomożesz mamie wyjąć? <clears throat> Tak, spełnienia wszystkich marzeń. A w środku nie będę wam pokazywać, więc no fajne prezenty. Czekaj, tą karteczkę wyjmiemy. Złożymy. No, a i jeszcze w Lidlu kupiłam, tutaj mam pomidory, tutaj mam croissanty. Jasiu, weź te książki ułóż na jedną kubkę, tak? Croissanty, tu mam bułki. I tu mam takie pieczywo fit, czy jak to tam się nazywa, czy ekologiczne. No. I tutaj mam jedzenie, które miałam do pracy, książkę i tak dalej, więc to muszę posprzątać, ogarnąć, poukładać. I będziemy się dzisiaj na pewno do was odzywać. A tobie co jest? Ty się popisujesz? Malutki. Śniadanie? Śniadanie? Jadłeś dzisiaj coś? Franio, nie rób tak. No kocham ciebie. Opka. Ale ty jesteś za ciężki na opki. Ty jesteś za ciężki na te opki. Daj buziaka. Co? Tęskniłeś za mamą?
Nie.
Nie? O ty, łobuzie ty.
Żartowałem. Tak.
Kocham cię. Tęskniłeś? Mocno? Jak mocno? Wow, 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 nosisz włosy, włosy mi ciągniesz nos, łamiesz. Nos mi złamałeś prawie. Ała, ała, ała. Dobra, puść. No już, puść. Ała, ała, ała. Nie mogę oddychać. Nie mogę oddychać, wiesz? Dobra, puść, mama już posprząta wszystko. I będziemy robić sobie śniadanie. Co chcesz zjeść? Chcesz tego croissanta? Ty pewno chcesz, nie? Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Już w sumie jakiś nie taki dobry, bo wróciłam dzisiaj z nocki i tak mnie zwaliło z nóg, nie wiem, czy to będzie padać. Tak jakoś nie wygląda, ale może, nie wiem, czy coś z ciśnieniem. Ja po prostu się położyłam, chciałam się przytulić troszkę do Franka, no i zasnęłam. Wstałam o 13:00, okazało się, że już pan Witek na polu. <clears throat> Jasiu, weź, Jasiek, weź ciszej tą Peppę, jo? Nie wiem. Okazało się, że pan Witek już na polu był od rana i miał wszystko ogarnięte, bronował. A Jasiu chciał koniecznie bronować. No ale jak on już to ogarnął, no to Trudno. Znaczy się trudno. No dobrze, że to ogarnął, ale szkoda, że Jasiu nie mógł do niego iść, bo Jasiu miał wtedy... Jasiu, weź ciszej, proszę! Jezus, co za leniuchy. No i tak powiem wam, że dzisiaj tak mnie zwaliło z nóg, że po prostu niemożliwe. Aż mi się samej nie chce wierzyć, że tak mnie ścięło. Teraz ogarnęłam tu trochę w domu, posprzątałam. Nastawiłam pranie. Tutaj muszę poukładać kolejne ubrania, wyjęłam z suszarki. Dzisiaj chciałam w sumie jechać jeszcze po paszę. Jezus, ta Pepa mnie wykończy. Oni oglądają świnkę Peppę, bo Franek bardzo lubi. No i miałam jechać dzisiaj po paszę i coś jeszcze. Aha, i po łubin, bo muszę zasiać hektar łubinu, bo mam takie tam zazielenienie. Ale kurde, muszę znaleźć sobie na OLX-ie. I stwierdziłam, że pojadę jutro, a dzisiaj trochę tu posprzątam, ogarnę. Przesadzę te nowe kwiaty, które ostatnio kupiłam, bo nie zdążyłam. W ogóle wczoraj jadąc do pracy już byłam ubrana. Szłam do samochodu i okazało się, że mam mało powietrza w jednej oponie, w jednym kole. I nie wiem, co tam się dzieje. Zobaczę, czy dzisiaj zeszło. I musiałam jeszcze lecieć po sprężarkę i dopompować sobie. No i nie wiem, co tam zobaczę, czy teraz pójdę zobaczyć, czy zeszło. Jeżeli nie, no to okej, a jeżeli to schodzi, to chyba schodzi tak bardzo powoli, więc będę musiała jechać jutro też z rana do jakiegoś mechanika albo na wulkanizację, żeby mi zobaczyli, skąd to tam schodzi, czy to schodzi koło wentyla, czy coś tam jest nie tak z tą oponą, nie wiem. No i zrobiłam dzisiaj małe przemeblowanie, to wam pokażę. Przestawiłam trochę inaczej łóżko. Masz pilota. No i mamy przestawione łóżko tutaj. To jest ten duży, a mały gdzie? A mały gdzie jest? Przestawiłam to łóżko tutaj, ale teraz tam przez to ta brudna ściana. Gdzie jest? Ja nie widzę.
Na kołdrze gdzieś.
Franuś, gdzie masz pilota? Znowu zagubiliście go. No nie ma go, ale nie rozwalaj. Ej, nie rozwalaj, mama pościeliła ładnie. Popraw. No Jasiek, gdzie jest ten pilot?
Nie. A, mam go! Ale też nic. On tu jest.
No i tak przestawiliśmy to łóżko.
Też nic nie zły.
Ale nie krzycz. I tutaj teraz przez to ta brzydka ściana jest widoczna. Chociaż trochę więcej miejsca, tak mi się wydaje, że tu będzie. Chociaż nie wiem, tutaj tak się zrobiło. Z drugiej strony wam pokażę, że tu się zrobiło więcej miejsca. O, tam jak się zamknie drzwi, to tam jest taka większa przestrzeń do zabawy.
No, tam mam jeszcze do poukładania prania, także dzisiaj taki dzień. Jasiowi zmieniłam pościel, bo Jasiu oczywiście, Franek jadł tam coś, jak ja spałam. Ale Jaś! Jasiu, połóż te skarpety, bo ty wieczorem nie będziesz miał. Jasiek. Chcesz przegrać w tej walce w gilgotki? Ała, moja ręka.
Nie przegram.
O, chcesz przegrać?
Mama łuk gilgotkowy.
Chcesz? Chcesz? Zobacz, ty już tam masz znowu brudę, ja to dopiero zmieniłam tą pościel. A ten też bez skarpety.
Mam łuk gilgotkowy.
Franek, skarpetę. Skarpetę zakładaj. Franek, skarpetę zakładamy. Sam ubierz ładnie.
Ja nie umiem.
<clears throat> Się naucz. Jak umiesz zdjąć, to naucz się zakładać już. I co, podoba ci się nasze nowe łóżko? A ty będziesz na swoim dzisiaj spał.
Nie.
Tak.
Nie, dobra.
Nie, ty nie śpij z mamą, bo wtedy ty pójdziesz na tą brudną ścianę, zawsze się wywalisz. Mi się tam nie kładź, bo tam jest brudno.
Mam gilgotkowy łuk.
Także nie wiem. Wczoraj cały dzień nam zleciał na pomiarach.
Tu będę mama spać.
Mhm.
Przecież na środku.
Aha.
Który to pierwszy? Ścianę gilgotkową.
Jasiek.
Jasiu!
<laughs>
Ja sam nie mam Franek skoro powiedział. Bum! I też sam siebie łaskoczę. Bum jeszcze raz! Bum jeszcze raz!
Wy macie. Daj, Jasiu, przestań, daj Franek.
Bum jeszcze raz!
Ubieramy skarpetę, idziemy na dwór. A te prania ja później poukładam.
Nie!
Tak, bo
Bum! Mam łuk, żeby palić się! Palisz się!
kury są głodne. Idziemy.
Palisz się, mama!
Może dzisiaj gnój wywalimy trochę, co?
Mama się pali! Mama się pali!
Jasiu.
Mama się pali!
I patrzcie na to. Te... O, tak. Te sadzonki, one są w takich małych jakby, nie wiem, doniczkach i wtedy one dopiero puszczają korzenie. Także wow, pierwszy raz takie coś widzę. Więc to chyba muszę z tego wyjąć, żeby to się rozrosło. Zakładam rękawiczkę, w ogóle muszę pojechać dzisiaj z tym samochodem, bo mam kapcia, słuchajcie. Mam kapcia. Jasiu, ty miałeś mi tą sprężarkę przyciągnąć. No, mam nadzieję. Muszę napompować i podjechać tutaj do nas. Takiego pana. Zobaczę, czy on coś mi tam zrobi. Bo mam zupełnego kapcia, no. A rano przyjechałam. Normalnie.
O. I tak się zastanawiam, czemu samochód stoi tak dziwnie, a on ma kapcia, on tak trochę jest przychylony. Więc nie wiem, czemu to się tutaj tak zadziało. Może na jakieś coś wjechałam. Może sama sobie przebiłam. No idzie Jasio z tą sprężarką. Ej, Fenek! Tą sprężarkę, Fenek! <clears throat> Co to są za skunksy? Muszę wziąć nóż, żeby to przeciąć. To zasadzę. I wtedy pojadę. Mam nadzieję, że on tam jeszcze będzie. Jak nie, to będę musiała to codziennie dopompowywać. I jutro pojadę gdzieś indziej, wtedy do wulkanizacji.
Już ty jesteś
Ej, chłopaki! Kurde, to jest twarde. Ja kurde.
Za mną. Ale musisz mieszać pan to. Za mną.
Jasiu!
Złodzieju!
Co wy wyprawiacie?
Chodź tu, chodź tu, ty złodzieju!
No, Jasiek!
Nie ma za mną. Chodź tu, ty!
No i słuchajcie, dopiero co był kurier i ja ostatnio, chcąc sobie zrobić prezent na urodziny, postanowiłam kupić sobie coś do wystroju wnętrz. A że tak już mi się marzy tak naprawdę ten remont i urządzanie wszystkiego. Wiem, że do tego jeszcze długa droga i nie wiem, czy w ogóle mi się to uda, ale żeby mieć chociaż namiastkę tego, to zamówiłam sobie kilka rzeczy i zamówiłam sobie rzeczy ze sklepu Home, Modern Classic Home. Tutaj widzicie dokładnie. Możecie sobie wpisać w Google i Wam wyskoczy ten sklep internetowy. Oni też mają swoją siedzibę w Sopocie. I słuchajcie, zamówiłam sobie bukiet Bukiet kremowych róż 11 i bukiet, i co? I wazon szklany na nóżce. I ten bukiet kosztował 29, wazon 39. No i o ile ten wazon, patrzcie na to, ma w sobie coś pięknego, no bo jest kryształowy i ogólnie za taki kryształowy wazon to myślę, że to nie było drogo. No to te kwiaty, te róże to tutaj już szału nie robią, no. Patrzcie moja ręka, patrzcie te róże, więc 11 róż na zdjęciach to wyglądało dużo ładniej. Ja zobaczę je rozwinę, może one po prostu są tak ściśnięte. No, ale ten wazon bardzo mi się podoba i zamówiłam sobie jeszcze z innego sklepu, czy z tego samego, już nie wiem, kurczę, ale to jak przyjdzie, to wam to pokażę. Trzy takie świeczniki, które bardzo mi się podobały, właśnie też w jednej z aranżacji, więc bardzo fajnie. No, ale te róże tak jakoś nie zapowiadają się pięknie. No i tak jak myślałam, one będą pasować do tego wazoniku, bo ja je sobie przytnę. One są za długie, ale szału nie ma. Myślałam, że to będzie taki większy bukiet i że te róże będą pełniejsze. Te rzeczy kupiłam tam na wyprzedaży w tym sklepie. One w cenach normalnych były jeszcze wyższe, więc na pewno bym nie kupiła. No ale sobie myślę, dobra, jest tam jakaś wyprzedaż. Niby wyprzedaż, bo wiecie jak to z tymi wyprzedażami jest. Ja też wiem, na czym to się <laughs> kręci. Czasami u nas też robimy niby wyprzedaż, a cena jest tak naprawdę normalna. No, ogólnie ładnie. Myślę, że będzie to ładnie się prezentować w tym wazonie. Ja tutaj dzisiaj chyba już podziękuję moim brzuskom i dekoracji wielkanocnej. I chyba już tutaj będę po prostu sobie to postawię i poczekam, aż przyjdą mi, nie wiem czy dzisiaj, czy jutro przyjdą właśnie te świeczniki, o. I dobra, słuchajcie, byłam u tego pana, ale go nie ma na chacie. Więc muszę jechać za godzinkę. A tymczasem zrobię naleśniki, bo jestem głodna. Dzieci są też głodne, więc zrobię naleśniki i potem pojadę do niego. Mówi, że mogę przyjechać. Zobaczę, co tam w tym... No strasznie mi zeszło to powietrze, jeszcze ciężko było napompować. No, ale słuchajcie, dzisiaj usłyszałam takie motywujące słowa, że normalnie nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Byłam na dworze, dlatego jestem taka czerwona, zimna jest dzisiaj znowu, jak nie wiem. No i słuchajcie, ja was sobie tu postawię. Co to jest? Umyć ręce.
I sorry, że dzisiaj tak brzydko wyglądam, ale no nie ogarnęłam się rano. Nie myłam sobie głowy, bo stwierdziłam, że jak wstałam o pierwszej, to już bez przesady. Jutro myję sobie ładnie. I kurde, chciałam ten gnój dzisiaj wyrzucić, ale to się nie da. To jest za zimno, a po drugie, no za chwilę muszę jechać z tym autem. Nie wiem, ile mi to zejdzie, więc w ogóle bez sensu zaczynać. No, ale słuchajcie, na temat tych motywujących słów. Moja mama wyszła z założenia, że ja za bardzo kozaczę. Brudna jestem chyba na buzi, że ja za bardzo kozaczę, bo wszystko tak jakby ściągam na siebie i że ja powinnam, tak nie wiem, tak dała mi do zrozumienia, że ja powinnam chyba wrócić do mojego męża albo co, bo nie wiem, o co jej chodziło, tylko powiedziała, że facet to jest jednak facet. A ja mówię, że jak dupa facet albo alkoholik facet, to po co mi taki facet? To ja dziękuję, no i wiecie. A moja mama twierdzi inaczej, że chłop to jest jednak chłop. I dziwię się jej, bo po tym całym życiu, jakie przeszła z moim ojcem, no to jestem ogólnie zszokowana. I nie wiem, czy ona aż tak we mnie nie wierzy, czy co, czy o co chodzi, czy się boi, że ja sobie nie poradzę, nie mam pojęcia, no ale wsparcie było zajebiste. <laughs> Dobra, robię te naleśniki. Wziąłem sobie jakiegoś naleśnika pysznego, to mi zaraz minie. Zresztą ja mam dobry dzisiaj humor. Z rana byłam taka przymulona, ale teraz mam dobry humor, więc nie jest źle. <clears throat> Aj, wróć. Tu mam takie jajka, które są nadpęknięte, albo gdzieś tam kura na nie usiadła, albo mają słabą skorupkę. Więc te jajka ja zawsze sobie biorę i robię z nich właśnie coś do jedzenia, albo jajecznicy, albo naleśniki. A długo nie było naleśników i naleśniki w sumie tak szybko, a nie chce mi się dzisiaj nic innego robić. To zrobimy naleśniki. No. A te skorupki, kurde, są takie słabe coś ostatnio, nie wiem dlaczego. Coś brakuje tym moim kurkom. Trzeba dać tym moim głodomorkom.
Ogród
Aha, w ogródku, dobrze, to jutro mama pójdzie gnój wyrzucać, a ty pójdziesz orać w swoim ogródku na niby.
na niby, ale ja z Jasiem.
Dobrze, idź umyj rączki, tak?
Naprawdę
Już nie chcesz?
I
No to zostaw.
on ten się a może Jasiu będzie orać i brunować,
Idź umyj rączki też, może później zjesz. No, dobrze. Będzie orać i bronować.
a ja będę kosić.
Dobrze.
Tak jak niwa.
<laughs> Nie mogę. Ja jedząc obejrzę sobie troszkę
Nie miała nocować? Idzie do The Bachelor.
mojego serialu. Wkręciłam się w niego bardzo. No i smacznego mi życzcie.
What?
No mów, 60 musiałeś pożyczyć?
No, nie.
Od kogo?
Musiałem ten kamień. Mama, nie nakrywaj.
<laughs> No ale ty tak ładnie mówiłeś. <laughs> No chodź.
No, 60, nie?
Mhm.
Przejechała tego kamienia i on, silnik się zepsuł.
Mhm. Ojejku, i co ta?
I Jasiu musiał go naprawić. I Jasiu, no.
No, i naprawił. Nie?
I tam prężyna się. No.
Benzyna, ropa. Czemu ty jesteś taki spocony? Co ty robiłeś teraz?
No.
Naprawiałeś ten traktor?
No.
Mhm.
I ja miałem z tego.
Ty jesteś już cały ciepły, człowieku.
No. To dlatego ja piłem ten traktor na biały.
Mhm. No, boję się.
Garażu.
No, kto zgadnie, co było w oponie? Wkręt.
Mama, nie skończyłem żabki na jutro.
Jak on się tam znalazł? Ojejku, i co teraz? To jak się umyjesz, to skończysz. Chodź, wtedy ja pójdę się kąpać.
Jeszcze szafki muszę zrobić.
O Jezu, jedłelo jeszcze musisz zrobić.
Edu,
Kapcie, kapcie.
ale się kończy pojutrze.
Janusz, co ty? Ej, z butelki ty pijesz. Franciszek, w szklankę sobie wlej.